Witam was, cześć, Sorka, robię już ten odcinek już drugi raz, kurczę blaszka. Oj. No, teraz. No, kurczę blaszka. <laughs> Tak, trochę tu pozmieniałem, już drugi raz to mówię, trochę to pozmieniałem. Puh, co ja mówię? Jezu, ja się mylę. To jest drugi... Boże, muszę to od nowa powiedzieć. To jest już drugi save, ponieważ że tamten mi się skasował. Przez przypadek go skasowałem. Już nie powiem, co tam miałem. Znaczy, miałem prawie tak samo jak na Ciasnej Dolinie, tylko że miałem to w górze, a nie w dziurze, no. <laughs> To jest moja piecykarnia, już drugi raz to mówię. No, to jest moja piecykarnia. Bo mi się Minecraft wyłącza. I jak mi się Minecraft wyłącza, to też mi się nagrywanie wyłącza. Się trochę wkurzam. I mam nadzieję, że przez te 15 minut, czy tam 11, czy tam 12 mi się nie wyłączy. Mam nadzieję. Może pójdę spać? Czy tam iść na hardcora? Wezmę sobie trochę jedzenia w razie czego, bo z pająkami nic nie wiadomo. Albo sobie otworzę już te drzwi. W razie czego jakbym uciekał. Tak. Może wam to później powiem, dlaczego wybrałem takie głupie miejsce dla was, ale dla mnie super. Ponieważ tu jest kij, w kij, w kij, w kij, w kij, w kij, w kij. W kij! Nie w kij, tylko w kij. W kij tuneli. Czy tuneli. Kopalni. Boże, jak ja jestem głupi. Ja się mylę. Ja nie umiem mówić chyba. Ortografię to też nie mam za dobrą. No, tu mam kraterek, no. No gdzie te cholerne pająki, czy tam zombie? Jezu. Tak jak nie chcę, żeby były tu stwory, to są, a jak chcę, to nie ma. Aj. Prześpię się już. Ten odcinek już trwa 2 minuty. O Jezu święty. Co tu pozmieniać? Oby mi się Minecraft nie wyłączył, no błagam cię Boże. Zrobię tabliczkę. Się tego boję. No jak ginie, to raczej się nie. On jest coraz bliżej. Nie. Boję się.
Piecykarnia. U poker. Poker. Piecykarnia u pokera. Hi, hi. O, tak będzie. Piecykarnia u pokera. I sorka. <laughs> To jest nowy tekstur pack, jakby co. <laughs> Bo chyba zauważyliście. <laughs> W następnym odcinku potem to, bo teraz nie mam czasu, bo dopiero co przyszłem i zaraz wychodzę. <laughs> Jest teraz 17:47. No, 17:47, no. I zaraz idę się balansować. No. Ja tu jakiś most zrobię. Z desek? Szkoda desek, ale dobra. Ty! Panie! No, no, ale wziąłem itemy. To mi niepotrzebne. Tu, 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 tu. Tu będą barierki. Po tej i po tej. O. Trochę drzew zetnę, bo jest potrzebne drewno i cobblestone. Szkoda, że z ciasnej dolinie nie mogę przerzucić cobblestone'a na ten. Na ten save. Cheatował nie będę, bo nie cheatuję. Chyba, że jak cheatuję, że jak mi Minecraft siadnie, znikną mi przedmioty, a będę odrodzę się w tym samym miejscu z tymi rzeczy... Z tymi Kurde, mać. No w ogóle się tu odrodzę, bez dom, wszystko jest, tylko że nie miałem rzeczy w ekwipunku, co miałem poważne rzeczy. To chyba, że wtedy je spawnuję. A tak to nie. Tak to wolę sobie porobić, pokopać. Tam miałem coś robić. <laughs> Miałem ścinać drzewa. Czy ja widziałem Leszka? No, Leszek. <laughs> Ja tak go nazywam. Kiedyś miałem Leszka ten, w ciasnej dolinie. Taki Leszek pływał w moim baseniku takim. Cześć, Leszku. <laughs> O, jeszcze tu mam.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam, co próbowałem nagrać odcinek, to też mi się Minecraft wyłączył, bo długo chodziłem. Kurde, muszę uważać, no. Żeby mi się Minecraft nie wyłączył, no błagam cię. No. Kurde.